Siema, z tej strony Screeno, to jest kolejny odcinek Fortess City, sezon drugi. W poprzednim odcinku było głosowanie i dzisiaj odpada pies. Hmm. Co ja będę miał więcej czasu na jedzenie? Nara. No i w dzisiejszym wyzwaniu będą jakby wyzwania jeden na jeden na jeden. Będą to różne wyzwania, tylko drużyna Slamba jest jakby w każdej drużynie jest po siedem, a w drużynie Slamba jest po dziesięć, dlatego Slambo musisz wybrać trzech, którzy nie będą brali udziału. No dobra, no to może tak. Scrubs, bo ni tak nic nie zrobi. E, Glomb, bo łamaga. I Sarjo może. Dobrze, teraz przedstawimy wam wszystkie stacje. A więc pierwsze wyzwanie, w którym wezmą udział Kram, Seismo i Kufs. Kto pierwszy y, naprawi swój samochód, ten dostaje jeden punkt. Gracie na punkty i drużyna, która będzie miała najwięcej punktów, wygrywa. Teraz tutaj y, zadanie dla Meltusa, Flera i Mysto. Będziecie otóż grali w chowanego, a szukać was będzie Waka Waka, czyli zwycięzca Fortess City. Siema. Zadanie trzecie dla Splasho, Kam, yy, dla Splasho, Paladuma i Tentro. Yy, po całym tutaj obiekcie rozrzucimy te figurki, który z was zbierze najwięcej, ten, ta drużyna dostaje punkt. Zadanie czwarte dla Forksa, Kamilota i Jamziego. Musicie narysować swoich kapitanów. Która drużyna, który z was zrobi to najlepiej, dostaje punkt. Tu macie markery. Kolejne zadanie to będzie dla Magnifo, Kamzo i Torsa. Musicie zbudować swojego kapitana, jakby replikę. Czajcie bazę? Yy, no chyba tak. Dalej wyzwanie dla Glurta, Tapsiego i Sharksa. Będzie tu pokaz talentów. Tu macie jury, oni się namyślą i kto najlepszy zrobi talent, to wygrywa. Wygrywa punkt oczywiście, a tutaj będzie teraz wyzwanie dla Zaptora, Globerta i Slambo. Na tym ekranie będziemy puszczali po prostu jakieś cringe filmiki czy piosenki i kto ostatni się scringe'uje, ten zdobywa punkt. Zaczynajcie! Co tu robią te figurki? Nie wiem. Dobra, narysowałem takie nogi. Slambo ma chyba takie nogi, więc wygląda git. Ciekawe, jak im idzie.
Co ty rysujesz? A, no se rysuję, ty miałeś kapitanów rysować. Aha. To trzeba było tak od razu. Figurki, o! Moje figureczki, moje figureczki. Ej, zabrałeś moje figurki. Dokładnie tak. O ty. Dobra, posegregowałem jakoś te części. No co tu robią jakieś figurki gówno warte, no. Tylko przeszkadzałem. Dobra, zacznę montować. Dobra. Przygotujcie się. Teraz. O, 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 o. Aha. Globert dostanie punkt w tej konkurencji, bo na, najdłużej się utrzymał na nogach. Żeby mi to było ostatni raz. Moje figurki. Auć. Dobrze, że umiem latać, to się schowam tu kajś na górze i mnie na sto procent nie znajdzie. Czekajcie, tylko kajby się tu ukryć. O. O, kajś tam. Dobra, będzie git. Nie no, ja na sto procent wygram. To jest przepiękne. Ciekawe, jak im idzie. O kurde, im chyba idzie lepiej. Dobra. Muszę z- jakoś przysabotować to. Czekaj, gdzie jest moja kredka? Ten czy flamaster? Potrzebuję czarnego flamastra. Kto mi go zabrał? Teraz. No, w sumie nawet podobny do Slambo, nie? Chyba tak. Ciekawe jak... Jeszcze tylko piorunochron i wszystko będzie gotowe. Jak ty takie coś umiesz robić? Ma się ten dryk Majsterkowicza. Ale nie przejmuj się. Na pewno nie będziesz ostatni. Skąd wiesz? Popatrz. Piękne.
Pierwszy swój talent zaprezentuje Sharks.
E, Witam, jestem Sharks. Moim talentem jest zjedzenie tego dezodorantu. Co to jest za głupie, głupie po prostu talent. No głupi talent. Nie wierzę w typa. Dobra, to wyzwanie jest po prostu moje. Już zrobiłem cały przód i zostało mi nawet mało części. I nawet są duże. Figurki, figurki, figurki. No, tak jak powiedziałem. Gdzie zamierzasz się schować? Mam taki plan, żeby całą rundę chować się na jego plecach. Jak na jego plecach? No normalnie wejdę mu na plecy, no i nie zauważy mnie.
Oj, oj, oj. Dobra, ja idę szukać jakiejś miejscówki na szybko. Dobra, znalazłem tą czer- czarną... Co? Kto to zrobił? Kto to zrobił? To zrobił Splasho. Siema panowie, widzieliście tu jakieś figurki? O, tu jest na przykład jedna. A, dobra, skończyłem. Wygląda świetnie. Uff. Oto Globert. Co to jest? Co to jest? No Globert. Nie widzisz, tu ma skrzydła, tu ma rogi, tu ma oko. No jakoś tego nie widzę. Dobra, nie wiem, ukryję się za bebokiem. Git. Jakby to być niemieckie auto, to to od razu ułożyć, a nie jakieś gówno. Bez sens. Dobra, tył już zbudowałem, ale te małe części nie wiem, gdzie mają która być z przodu. Jeszcze mi zostały takie. No to wiem, że będzie szyba. Ale co dalej? Jaki jest twój talent, Tapsi? Mój talent, moim talentem jest to, że umiem tym tłustym zadem zrobić salto do tyłu. Zaprezentuj to. O, czekajcie, do trzech razy sztuka. O, błagam, ostatni raz. O, jakoś się udało. Myślę, że to jest lepsze niż wpieprzanie dezodorantu. Ej! Dobra, miałem tutaj ocenić te repliki, więc tak. Drużyna Slamba. Czy tak wygląda Slambo? No łeb nawet fajny, ale reszta to zwykły kloc. Dobra, Zaptor. Uuu, Kamzo, postarałeś się. Mimo że wygląda jak jakiś upośledzony i jakby miał downa, ale... Ale wygląda całkiem nieźle. A ty, Tort? Yy, bez komentarza. Dobra, najmądrzejsze, żeby ktoś schował się tu na górze. Tak by było. Co to było? Nie wiem, lecę dalej. Przynajmniej mam dwie figurki. Ała. Dobra, zostałem tu wezwany do zadania z rysowaniem. A co to? Wywalać stąd. No tak. Dobra, oceńmy to. X D. To zrobił Splasho. Ale to ty miałeś zrobić to. Ale to nie tak, to tylko na... A, dyskwalifikacja. Dobra, Kamilot. A co to jest tam w lewym górnym? Nieważne! To to mi się... To on mi to narysował. Aha. Co? No dobra. Całkiem niezłe. A tu?
Yy, straszne. Wygrywasz ty, Kamilot. To punkt będzie dla twojej drużyny. Wow, nice. Figurki, figurki, figurki. Ostatni nasz swoim talentem popisze się Glurt.
Dzień dobry, jestem Glurt i umiem bardzo realistycznie szczekać.
A to nie jesteś tak, że jesteś psem?
A co ty tu robisz, Skino?
No bo ty jesteś już ostatni i za chwilę usłyszymy werdykt.
No tak, umiem szczekać.
Zaprezentuj, proszę.
Ruff, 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 ruff. Aha.
Dobra, macie werdykt? Tak, mamy werdykt. Wygrywa Tapsy. Figurki, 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 figurki.
Wiedziałem, że będą tu jakieś figurki. Teraz tylko prosto je zebra. Figurki!
Dobra, jeszcze kilka części. Jeszcze kilka części, już to mam. Dobra, zostało kilka części, to już mogę zamontować? Mogę? Pozwolicie mi? Tak. Nie, nie mogę zamontować? Mogę! Zajebiście. Dobra. Ach. Nie, nie, proszę, dajcie, dajcie się zamontować. Dajcie, dajcie się zamontować. Dajcie. Jest, wygrałem! A kto tu się chowa? Mam cię, Flair! Haha, myślałeś, gagatku, że naprawdę mi uciekniesz i że się nie domyślę, że tu będziesz. No to było chyba najlepsze rozwiązanie. No ale ci nie wyszło. Figurki, figurki, figurki. Mam cię! Ech. To koniec. Wszystkie zadania zakończyły się, a więc wyniki w- prezentują się następująco. Jest remis pomiędzy drużyną, otóż drużyną Zaptora, a drużyną Globerta. Dlatego bez zbędnego przedłużania na eliminację pójdzie drużyna Slambo, który tylko Tentro wygrał zadanie z figurkami. No, to będzie pierwszy raz, jak odpadnie ktoś z drużyny Slambo. Niesamowite. A więc głosujcie, kto ma odpaść. Czy to ma być Glurt, Flair, Glomb, Scrubs, Sarjo, Kufs, Magnifo, Tentro, Forx czy Slambo? Ale to nie wszystko, ponieważ drużyna Slambo jest takim trochę hegemonem i rozwalała do tego odcinka każde wyzwanie, albo chociaż nie traciła zawodników.
To postanowiliśmy, że do, albo do drużyny Zaptora, albo do drużyny Globerta zostanie przywrócony jakiś zawodnik, który odpadł. A więc oprócz głosowania na tego, kto ma odpaść, w komentarzach jeszcze napiszcie, kto ma powrócić. Nie ma oczywiście Javga, bo to by było bez sensu. Czy ma powrócić Krab, Krau, Kompax, Scorpi, Krog, Chomli, Vampos, Flame, y, Gobba, Skuzi, Tuf, Nurpnaut, Wizwus, Berp czy Mixadel. Zagłosujcie na to i na to i widzimy się w następnych odcinkach. Elo! Melo trzy dwa zero.